Siemanko widzowie, z tej strony Paweł, a po tym film macie stawić łapeczkę z góry, subskrybować ten kanał i znaczyć dzwoneczek, aby być na bieżąco. Robimy, widzowie, właśnie sobie wydanie specjalne, yy, właśnie, yy, jak to się mówiło? Yy, gazetkę Lego Ninjago. Ogólnie już jest rozpakowana. Tu mamy właśnie, widzowie, nie wiem, nie wiem czemu to kosztuje czterdzieści złotych. Trudno, może w, jeszcze w późniejszych czasach to będzie kosztować czterdzieści pięć. Lepiej się cieszyć to, co się ma. I widzowie, byłem bardzo zaskoczony, że tu mamy strażnika świątyni, czyli tego bota. Jak... Widzowie, akurat ja mm, tą gazetkę kupiłem tylko dla tego bota. Tego Zane'a już mam w tym takim mechu właśnie. No i y, niestety tego Zane'a mam. On mi się tak średnio podoba. A ten, Jezu, kupiłem specjalnie dla niego minifigurki i dla komiksu w sumie trochę, żebym sobie poczytał. I widzowie, był błąd. Tu był legendarny Jay, edycja limitowana, a tu jest edycja limitowana Lloyd. O co w tym chodzi? Kurczę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra, jakaś ekscytująca jeszcze jest bitwa i widzowie, zapraszam was do oglądania. Dobra, widzowie, są dwie minifigurki, czyli właśnie Zane i Strażnik Świątyni. No kontra, tak, taki pojedynek jakby. Widzowie, zbieram właśnie na piętnaście subskrybentów, widzowie, więc jak jesteś moim, więc jak jeszcze mnie nie subskrybujesz, to jak najszybciej zasubskrybuj ten kanał, bo jeszcze brakuje tylko dwóch subskrybentów, będzie naprawdę fajny shorts, więc widzowie, jeśli nie subskrybujesz tego kanału, to zasubskrybuj go, bo będzie niezły odcinek. No dobra, widzowie, przechodzimy sobie do bota. Widzowie, Jezu. Ale ten bot jest fajny. Szkoda, że nie ma nadrukowanych nóżek, nóżek, ale no dobra, niech tam będzie. Jest spoko, jest bardzo fajnie. To wygląda trochę jak Mistrz Wu, jak tak, ten. I jest czapka do zbierania ryżu. I jest laska, jakby Mistrza Wu, coś takiego. Ten bot jest po prostu... Widzowie, niesamowity, niesamowity jest ten bot, widzowie. Naprawdę mi się on mega podoba. Jest zajefajny, zajefajny bot. Ogólnie jeszcze mamy Zane'a. Zane się akurat prezentuje ma, tak, ma drugą główkę. Akurat tak się ona, ona prezentuje. E, ona tak. E, poczekajcie, widzowie. E, poczekajcie. Oj. Oj, oj, oj. Dobra, widzowie. Musicie chwilkę poczekać. Dobra, dobra, widzowie. Więc akurat tak się prezentuje Zane. No co o nim mówić, ma miecz fajny. Mm, podoba mi się. Bardzo mi się. W sumie to przecież mówiłem na początku odcinka, że mi się nie podoba. Znaczy taki średni jest. Ale w sumie nie jest zły, bo ogólnie fajny jest ten Zane.
Mm, ogólnie bardzo mi się podoba. Widzowie, yy, czy, ja wiem chyba, czemu jest takie drogie, bo ma akurat minifigurki, no i ma mini puszkę oczywiście, którą się otwiera. O właśnie. Tak, aha, dobrze. Nie, to nie tak się ją otwiera, to się ją właśnie wysuwa. No i mamy tu fajny ten. Ja widzowie akurat kolekcjonuję tych puszek. Ja kolekcjonuję puszki, widzowie. Mamy tego, te, ta karta jest fajna. Z pierwszego sezonu widać. Dobra. Czyli tak, legendarny Ninja Jay. Duet Krwawego Księżyca Kai i Wildfire. Krwawy Księżyc, co my to znamy? To jest screen. Turniejowa Jordana. Motocykl Kula. No zbyt dramatyczny. Nie wiem, o co w tym chodzi. Mi się podoba ta karta. Podły smoczy tropiciel. Niewzruszony. Nokt. Nokt. Najwyższy mechanik. Wilcza maska. O, fajnie. I raj... Nastoletni raju. No i komiksowa Whitefire. Wildfire. No.
Tak.
Więc widzowie, chyba przejrzeliśmy wszystko. No bo co tu więcej omawiać? O, wóz strażacki. Trochę nienadrukowany to jest tu. Ale dobra, nie wiem, może go kiedyś zakupię. Hmm, no dobra, co powiedzieć o tym? Jest nawet spoko. A ja się z wami żegnam. Pa, pa.